Sponsorami programu byli właściciele sklepu internetowego apart kropka p l i salonów Apart.
Sponsorem programu był T-Mobile, dostawca światłowodu dla domu.
O poranku wysyłamy
Taki świr, ochota ściągnij i machać.
Kapusta, po co ci kapusta?
Ach, co to był za dźwięk?
Zostajemy w tym klimacie.
Jak dobrą imprezę trzeba poszaleć, wzmocnić.
To jest takie życiowe. Tak. A chcecie o podatkach posłuchać?
Nie.
Yes! Zaraz pogoda!
Ła, zobacz!
Kłaniamy się jej w pas.
Mnie tu bardzo dobrze.
Święte słowa.
Dzień dobry T V N. Codziennie od ósmej. Tak się składa, że nadszedł czas na wielki finał.
O, taki puchar otrzyma tylko zwycięska para.
Tak. Chcemy wygrać ten program. Jest! Gramy!
Jesteśmy przerażeni.
Musimy trochę przyspieszyć chyba.
Zależy nam na skali bardzo.
No, powiem ci, To jest jakieś pięć szóstych Prokopa.
sto siedemdziesiąt.
Czekałem na ten moment kilka tygodni. Zwycięzcami pierwszej polskiej edycji Lego Masters są...
Lego Masters. Wielki finał dziś o dwudziestej w T V N.
Pomyślisz, że mnie odbiłem. Prowadzę rozmowę. Do kogo był ten list? Pisałem go do śmierci. Miło mi. Stracił dziecko. Zwisa mu, czy straci całą resztę? Nie wybierasz, kogo kochasz, ani kto kocha ciebie. Złamałaś mi serce. Nie próbuj żyć beze mnie.
Will Smith, Keira Knightley, Kate Winslet. Premiera T V N. Ukryte piękno. Dziś o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Raz, dwa, trzy. Uwaga, uwaga. Wszystkie mnie widzą?
W tym roku było niezwykle trudno wyruszyć w świat, ale Martynie udało się.
Czy to nie jest wspaniałe?
Zabrała nas w wyjątkową podróż.
Efekty są moim zdaniem znakomite.
Jak powstawał program Kobieta na krańcu świata. Jutro o jedenastej trzydzieści w T V N. Islamscy bojownicy w Teheranie uwięzili Amerykanów.
Sześcioro uciekło tylnym wyjściem. Wyciągamy ich? Powiedzmy, że ekipa filmowa szuka pleneru.
Czy strażnicy rewolucji dadzą się na to nabrać?
Musisz mieć mocną legendę. Zabiorę was do domu. To jest scenariusz, wasz kamuflaż. Najważniejsze, żebyście sami w to uwierzyli. Nie zostawię go z szóstką ludzi na pastwę losu.
Ben Affleck, John Goodman. Oparta na faktach Operacja Argo. We wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. W te święta bądźmy blisko. Jeśli trzeba, na odległość.
Cześć, przystojniaku.
Jacy wy jesteście słodcy!
Jeśli można, twarzą w twarz.
Cudownie.
I cieszmy się razem ulubionymi filmami.
Są pytania?
W Wigilię to właśnie miłość. W pierwszy dzień świąt Pingwiny z Madagaskaru oraz Królewna Śnieżka i Łowca. A w drugi dzień świąt Holiday. W T V N święta zbliżają.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Carrefour, właściciel sieci sklepów oraz sklepu internetowego Carrefour kropka p l.
To, że warzywa czy owoce powinny być jędrne i świeże, wiedzą wszyscy. Ale czy wiedzą, że powinny być intensywnie wybarwione? Jeśli takie są, to znaczy, że mieszkają tam barwniki, silne przeciwutleniacze, które zabezpieczają nas przed chorobami cywilizacyjnymi. W czerwonych warzywach i owocach mieszka likopen, który chroni nas przed nowotworami. W białych mamy antybiotyki roślinne, które wzmacniają naszą odporność. Pomarańczowe warzywa to beta-karoten, który jest dobry na wzrok i na skórę. Zielony to z kolei kwas foliowy, świetny dla układu nerwowego. No i warzywa fioletowe najmocniej chronią przed rakiem. No i to dlatego warto jeść kolorowo.
Na program zaprosił jego sponsor, firma Carrefour, właściciel sieci sklepów oraz sklepu internetowego Carrefour kropka p l.